Hello? Hello, hello?
Cześć, ja Czajnik, witam bardzo serdecznie, dziękuję za 190 subów, naprawdę to się dla mnie liczy. I za tyle lajków pod filmem ze Strumyk-Modowa. No i chciałem wam pokazać właśnie, dużo osób lubiło mój racetrack, ogólnie dużo, czyli jedna osoba, więc trochę to zbudowałem, dodałem góry, dzięki za pomocą oczywiście World Edita, ale okej, to wygląda nieźle. W opisie tego filmu będzie do pobrania mapa i mody, które będą potrzebne, czyli jeden ten vehicle mod. No, najlepiej jeździć tym smart carem tutaj. No, a więc jeżeli chcesz zobaczyć jeszcze cały obraz mapy, to teraz właśnie pokażę, a jeżeli Cię to nie interesuje, to ja dziękuję Tobie za oglądanie. A teraz pokazuję cały obraz mapy.